Wejdź na firmy, lista firm. Kliknij Dodaj, wpisz N I P firmy, którą chcesz założyć i pobierz dane z G U S. Nadaj login dla firmy. Tym loginem będzie mógł logować się klient, jeśli dasz mu dostęp do SaldeoSmart. Wpisz adres mailowy. Wpisz na przykład własny, jeśli nie chcesz, aby klient automatycznie po założeniu firmy otrzymywał dane do logowania. Zaznacz, do jakich zakładek klient ma mieć dostęp. Wybierz program księgowy Symfonia M K dwa tysiące piętnaście i dodaj firmę. Wejdź na firmy, lista firm. Wybierz, aby to zrobić, postępuj zgodnie z wyświetloną instrukcją. Wejdź w Symfonii w Eksport danych. Wybierz format trzy zero, następnie kliknij Wykonaj. Nazwij plik i go zapisz, po czym kliknij OK. Sprawdź, czy na pewno wczytałeś kontrahentów do firmy. Wejdź w parametry, rejestry i dodaj rejestry. Dodaj wszystkie potrzebne rejestry i wybierz dla nich odpowiedni typ rejestru. Typ rejestru będzie służyć określaniu, czy dokument ma wejść tylko do książki przychodów i rozchodów, czy ma wejść tylko do V A T u lub pojawić się zarówno w książce, jak i w V A T. Wejdź na parametry, kategorie i kliknij Dodaj. Wpisz kategorię typu sprzedaż, zakup towaru, pozostałe koszty, pozostałe koszty pięćdziesiąt procent i je zatwierdź. Wróć do parametry, kategorie i edytuj dodane kategorie. Możesz ustawić na kategorię podpowiadany opis zdarzenia gospodarczego, podpowiadany rejestr, odliczenie V A T, datę, według której będzie odliczenie kategorię, dokument zostanie zaimportowany zgodnie z ustawionymi parametrami.